Rolki a miłość, czyli o tym, dlaczego zakochałam się w moim mężu. Zapraszam Was na nietypowy newsletter biznesowo-prywatny, w którym dam Wam 3 porady dotyczące rolek i pokażę Wam, że te same 3 porady działają także dla dobrego związku. Po pierwsze, hook wizualny. W rolkach to jest ten początek, który musi przyciągnąć uwagę i możecie to robić w różny sposób. To może być albo ruch, na przykład mieszanie napoju, albo mistrz drugiego planu, na przykład wasz mąż, który kręci się w tle i robi sobie herbatę, albo może być to hook wizualny oparty na wideo. Co ma hook wizualny do spotkania z moim przyszłym wtedy mężem? No to, że był bardzo przystojny i ja się zakochałam w nim od pierwszego wejrzenia. Przyszedł na próbę chóru, w którym ja też śpiewałam i od razu zapytałam kolegi, kto to jest ten nowy chłopak. Także hook wizualny na próbie w garniturze wyszedł mu doskonale. Po drugie, słowa kluczowe. Nie dotrzesz do Twojego idealnego odbiorcy, jeżeli mu się nie wyświetli. I sprzedam Ci dzisiaj taki hak na wyświetlanie, na docieranie do grupy docelowej, że mua. Wyobraźcie sobie sytuację, że montujecie wideo w CapCucie, w InShocie i dodajecie napisy w jakiejkolwiek innej aplikacji. Wrzucacie to na Instagram i teraz Instagram widzi Waszą rolkę jako wideo. On nie umie przeczytać poszczególnych słów. Dla niego to jest obraz. W związku z tym nie wie, o czym tworzycie i nie wie, komu ma wyświetlić Wasze wideo, dopasowując Wasz temat do zainteresowań odbiorców. Dlatego, jak zmontujecie wideo, dodacie napisy, wejdźcie w Instagram, dodajcie napisy w Instagramie, dodajcie tam słowa kluczowe, zmniejszcie te napisy i wywalcie poza ekran. Wtedy Instagram będzie wiedział, o czym jest Wasza rolka, bo przeczyta te słowa kluczowe. Co to ma do mojego męża? No to, że jeżeli by mi się nie pokazał, nie przyszedł na tą próbę, jeżeli ja bym mu się nie pokazała i nie przyszła na tą próbę, to nigdy byśmy się nie spotkali. Po trzecie, interakcja z odbiorcami. Będę to powtarzać do ostatniego mojego marketingowego tchnienia. Rozmawiajcie z odbiorcami, realnie interesujcie się ich potrzebami, pytajcie, róbcie ankiety, stosujcie call to action. To naprawdę jest bardzo potrzebne, żeby budować relacje. I niezależnie, czy chodzi o relację, jaką jest budowanie społeczności wokół waszego biznesu, czy chodzi o relację, jaką jest przyjaźń, jaką jest związek, jaką jest każda inna relacja między ludźmi. Mój mąż od początku był nie za dużo gadający, ale właśnie dużo pytający. Fajny facet w ogóle. Jak Wam się podobało to rolkowo-miłosne porównanie? A teraz uwaga, uwaga, mamy nowy termin eventu Skuteczne rolki na Instagramie. Jak wiecie lub nie, szkolenie z rolek z Pauliną Ziębą miało się odbyć we wrześniu, ale zostało przełożone. I mamy nowe terminy. 22 października o godzinie 19 spotykamy się na szkoleniu online, gdzie będziemy Wam dawać różne praktyczne porady, Potrzebne Wam później na nagraniach 29 października w Krakowie. Jeżeli nie możesz dołączyć na nagranie, możesz dołączyć do samego szkolenia online. Ale dzisiaj nie będę Wam tutaj nic sprzedawać i nic opowiadać, a kto sprytny wejdzie sobie na stronę paniodcontentu.pl przez sklep i już może dołączyć, mimo tego, że sprzedaż się jeszcze nie zaczęła. Do zobaczenia!